Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, mamy tutaj ten nasz y, bank energii, te nasze baterie lifepo cztery już porozpinane. Używaliśmy wcześniej takich kabelków cztery milimetry kwadrat. E, takie kabelki są za cienkie, tak? Bo tutaj ten oto gościu potrzebuje mieć zasilanie z tego oto banku energii kabelkiem właśnie takim. To jest spawalniczy kabel trzydzieści pięć milimetrów kwadrat i jego będziemy używać do podłączenia tego oto tutaj gościa e, z tymi e, bateriami wszystkimi. Mamy tutaj teraz już oczka. Jakie to są oczka? Końcówki oczkowe, e, miedziano-cynkowa końcóweczka. E, Takie zamówiłem i takie mam. Tak, wiem, że może miedziane byłyby lepsze, może nie byłyby lepsze, trudno mi powiedzieć, mam taki w takim kolorze, więc no, będziemy takich używać, tak? Będziemy łączyć te kabelki, wszystkie będziemy go rozcinać. Tutaj mam, nie wiem, chyba bodajże siedem metrów zamówiłem jego, więc jest tutaj siedem metrów. I słuchajcie, dzisiaj będziemy łączyć te akumulatorki, te, te, te baterie prawidłowo, ze względu na to, że tu właśnie było, że tak powiem, połączenia były, tak jak widzicie, tu są poustawiane, czyli czterdzieści osiem woltów w tym jednym zestawie i czterdzieści osiem w tym drugim zestawie, tutaj, w tym drugim zestawie. I to było połączone balanserami aktywnymi, które no coś tam przerzucały, ale nie mamy jeszcze miernika, bo jeszcze długi weekend się nie skończył. Przyjdzie miernik w przyszłym tygodniu, że tak powiem, no już w tym tygodniu, bo dzisiaj jest poniedziałek, jedenasty, no ale my będziemy tutaj to łączyć, więc myślę dwunastego, może trzynastego, może czternastego przyjdzie ten mierniczek i wtedy te balanserki, że tak powiem, aktywne będziemy sprawdzać po kabelkach, czy przepływają przez nie prądy, czy też nie. <clears throat> A dzisiaj pokażę Wam, jak z tych tutaj, czyli tutaj jest czterdzieści osiem woltów napięcie i amperaż sto amperogodzin. To by był jeden jakby zestaw baterii, a tutaj drugi, tak? I połączony pojedynczymi kabelkami plus minus, plus minus do, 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 do tego tamtego czarnego gościa, tak? Który nam to powiedzmy ładował, ale słabo to ładowanie wychodziło ze względu na to, że no niekompletny jeszcze sprzęt, dopiero teraz do nas wszystko dochodzi i będziemy to, że tak powiem, uzbrajać, będziemy to prawidłowo podłączać. I teraz słuchajcie, dzisiaj zrobimy podłączenie tego, tych oto baterii yy, równolegle i szeregowo.
No właśnie, a po co? A po to właśnie, żeby te właśnie wszystkie, wszystkie, czyli powiedzmy ten zestaw sto amperogodzin i ten zestaw sto amperogodzin, czyli dwa zestawy po sto amperogodzin tu było. A zrobimy jeden zestaw czterdziestoośmiowoltowy dwieście amperogodzin. dwieście amperogodzin tu będzie, tak? I połączymy je razem. Dzięki temu uzyskamy, że tak powiem, jeden bank czterdziestoośmiowoltowy, yy, dwieście amper, tak? dwieście amperogodzin. Więc dzisiaj będziemy to podłączać, będziemy to wszystko rozcinać, te kabelki będziemy łączyć przy, przy użyciu tych właśnie końcóweczek, które pokazywałem. I właśnie dzisiaj Wam pokażę, yy, jak to będzie podłączone. Yy, dlaczego? Słuchajcie, taki zmieniamy właśnie podłączenie, dlatego żeby między sobą te baterie miały większe szanse na to, żeby się właśnie wyrównywać, tak? Żeby balanserkom, że tak powiem, ulżyć, jeśli one działają prawidłowo, dokładnie, ale jak przyjdzie ten miernik, to wtedy będziemy sprawdzać. No właśnie, i żeby to było, czyli zrobimy podłączenie dwanaście wolt, dwanaście wolt, każdy jeden z drugim zepniemy, żeby było balansowanie między jednym zestawem, że tak powiem, dwunastka, później będzie znowu dwunastka spięta, tak? W system, później będą spięte w dwadzieścia cztery, tak? dwadzieścia cztery to właśnie, tylko oczywiście poodwracamy to wszystko. Zresztą ja pokażę wszystko w późniejszym materiale, bo to stąd już, że tak powiem, robi wyjazd, tak? Bo przychodzą przymrozki, więc tutaj nie ma sensu tego trzymać już. Już to pójdzie tam do, do tego miejsca, gdzie to będzie już prawidłowo stało. No właśnie, będziemy to łączyć wszystko, będę omawiał, pokażę Wam to wszystko i będziemy to robić, żeby to fajnie ten zestaw sam się balansował między sobą, te wszystkie baterie się balansowały między sobą. Oczywiście użyjemy jeszcze balanserów dodatkowo, żeby po prostu posprawdzać i sprawdzić te balanserki, czy przez nie przechodzi prąd, czy one są dobre, czy niedobre. No to co? No, ja się biorę za robotę, dość gadania. Zanoszę właśnie tam do tej piwnicy te baterie i tam zacznę to wszystko składać, to wtedy się połączę znowu z Wami i znowu będzie, będzie, będę dogrywał filmiki i będziecie to wszystko widzieć. Także na chwilę obecną tyle. Widzimy się za chwilę, jak to zaniosę. No i co? No i jedziemy z tematem, tak? Także do zobaczenia za chwilę. Dobra, kochani, jesteśmy z powrotem. Słuchajcie, mam przyniesione te akumulatorki. No i będziemy je łączyć, tak? To jest pierwszy zestaw. Ten gościu stąd wyjedzie. Sobie przypomniałem, że mam gdzieś na drugim domu, że tak powiem, starym domu, stelaż Taki no do, do, materi- do tych, do regałów garażowych. Mam gdzieś nóżki, mam gdzieś podpory, mam gdzieś wszystko. I wiecie co? I tak pomyślałem sobie, bo ja tutaj miejsca za bardzo nie mam, nie? Zobaczcie, tutaj o jest wejście, tak? Tutaj mamy i tu to możemy tutaj zagospodarować. Ja wiem, że tutaj ściany są takie, jakie są, ale one pójdą do naprawy częściowo, tak? Więc tylko i wyłącznie, ale to już na wiosnę zrobimy, ze względu na to, że tutaj no, idzie zima. Może mi się uda jeszcze, jeszcze to zrobić, jak będę montował ten regał tutaj. No ale muszę to pochować, bo idą przymrozki, więc nie chcę, żeby te baterie dostały po prostu, że tak powiem, w dupkę. No i dlatego będziemy tutaj je wszystkie montować, czyli na te cztery na chwilę obecną, tylko to jest, żebyście nie komentowali i nie gadali, panie, a to materiały, a twopalne, takie inne rzeczy. To jest tylko na chwilkę. Oczywiście nie będziemy tutaj, że tak powiem, podłączać jeszcze tego, tego, tego niebieskiego naszego pacjenta, który będzie zasilał nasz dom. No ale na chwilę obecną mamy tutaj taką podpóreczkę. Ona ładnie się tutaj zgrywa, zobaczcie. O, nie? Więc kabelki pójdą, pójdą, wszystkie połączenia pójdą i na tej desce postawimy kolejny zestaw banku energii i do momentu, jak przywiozę te regały, to po prostu będzie to przez kilka dni dosłownie, bo nie wiem, chyba jutro czy pojutrze pojadę i, i po prostu poszukam tych regałów i przywiozę tutaj i będę je skręcał. Oczywiście tak sobie teraz pomyślałem, że te ściany tutaj, co widzicie, żeby je od razu je zrobię za kilka dni, za dwa trzy dni po prostu od razu je zrobię tutaj, żeby to wszystko od razu razem połączyć. Ponaprawiamy tutaj, co mamy naprawić i będzie git majonez, panie. Dobra, ale dość pierdzielenia. Tnę kable, yy, zakładam końcówki, zaciskarka pójdzie, yy, no i podłączę pierwszy zestaw i będziemy znowu się widzieć. Także za chwilę się znowu widzimy. Do zobaczenia. Słuchaj, ko-, słuchajcie kochani, mamy to. Mamy to już połączone. Czyli zobaczcie tutaj sami, żebyście zobaczyli. Tutaj jest czerwony do czerwonego, czarny do czarnego. I będą się balansować, tak? Te dwa. Do tego oczywiście jest jeden balanser podłączony do tych dwóch. Jeden balanser, tak? Później będę pokazywał. Na razie widzicie tylko kabelki, tak? Tutaj tak samo jest wszystko połączone. Czerwony do czerwonego, czarny do czarnego. Będą razem się balansować, tak? Jest, jest. I razem są spięte w układ czterdzieści, yy, przepraszam, dwadzieścia cztery wolty. Tak? Widzicie?
Czerwony z czarnym, tutaj. O, tu czerwony z czarnym połączony, czerwony z czarnym. Czyli tutaj będą te dwa akumulatorki się balansować, te dwa będą się balansować i tak będą się balansować, tak? Ja? Będzie przepływ prądu, nie? Przepływ prądu czerwonymi do czarnych. Teraz tutaj z tych dwóch czerwonych pojedzie na górę i na górze będzie tak samo spięte. Tak? I tutaj po ścianie dwa czarne wyjdą do busbara i u góry czerwone wyjdą też do busbara. I od busbara będziemy już podpinać pod rozejścia do inwertera, tak? Takie podłączenie akumulatorów spowoduje to, że nie będziemy mieć dwa razy czterdzieści osiem volt sto amperogodzin, tylko czterdzieści osiem volt dwieście amperogodzin. Jeden bank. W taki sposób można to łączyć. I oczywiście można trzysta amperogodzin, czterysta, tak? My będziemy tak łączyć, żeby one mniej więcej sobą, między sobą się balansowały, tak? I my będziemy tak to wszystko łączyć. Słuchajcie, takie podłączenia proponują, że tak powiem, firmy, które produkują te akumulatory. No i ja wyczytałem, że takie podłączenie jest najfajniejsze ze względu na to, że po prostu to będzie jeden bank energii dwustu amperogodzinny, czyli wszystkie razem akumulatory będą podłączone, tak? Będą mogły się między sobą balansować. A te balanserki aktywne, tak? Będą przy, między sobą wszystko przerzucać, tak? Jeszcze dodatkowo, dodatkowo. Zobaczymy, przynajmniej będziemy mieli jakiś, czy będą działały, czy nie będą działały, ale one zostaną ze względu na to, żeby po prostu zobaczyć, jakie napięcia na poszczególnych akumulatorach są, tak? Tutaj mamy już wszystko podpięte. Kładziemy tą deseczkę, tak? Mam tu już poprzykręcane. Kładziemy deseczkę i budujemy kolejne pięterko. Także widzimy się, jak już postawię następne, tak? Dobra, kochani, jesteśmy. Słuchajcie, ja tutaj usiądę, żebyście zobaczyli z góry, tak? Tu była ściągawka. Widzicie? Jak one są? Tu jest, tu są dwa plusy i one pójdą do busbara. I tam z dolnej tej półeczki, tak? Tam oczywiście pod tą deską, która tutaj, te, pod tymi dwoma deskami leżą dystanse jeszcze, tak? Żeby to nie dotykało jednego, ni drugiego. Może będzie widać. O, zobaczcie. Jest. Coś widać? Gdzie? Tu, tu panie. Nic tam nie widać, ja tu przynajmniej nie widzę. No ale są, tak? Jest dystansik, o. Deseczka leży. Jest dystansik. Yy, no dobra, słuchajcie. Podłączenia.
Szeregowo i równolegle, czyli dwunastki się balansują, kolejna dwunastka się balansuje, później połączone w dwadzieścia cztery, tak. Więc to wszystko razem się balansuje. Zobaczcie, co na balanserkach jest. Nic nie ma, nic, nic nie widać. Czekajcie, bo może ja inaczej, bo to światełko takie jest, jakie jest. Ja coś może pozapalam, może będzie lepiej widać. Ło, panie, jeszcze gorzej. Tak, zobaczcie. Widzicie? Nic nie balansuje. Dlaczego? A no właśnie dlatego, że już one nie pokażą nic. Ze względu na to, że tutaj się same automatycznie balansują wszystkie. Układ dwunastka. Czerwony z czerwonym, czarny z czarnym. Tutaj kolejne czerwony z czerwonym, czerwony z czerwonym, czarny z czarnym. Później to jest wpięte w dwadzieścia cztery. Tak? Na dole jest tak samo i widzicie. Balansery w tym przypadku yy, nie będą potrzebne ze względu na to, że one same między sobą będą się balansować wszystkie razem. No i mamy bank czterdziestoośmiowoltowy dwieście amperogodzin. Tak? Jo. Yy, nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Mi się wydaje, że to jest rewelacyjne podłączenie. Yy, oczywiście tutaj jeszcze pomiędzy nimi wszędzie przyjdą yy, zabezpieczenia, bezpieczniki takie, tak? Amperowe. Jeszcze zobaczymy, jakie dobierzemy. No ale chcę Wam pokazać, że jest możliwość właśnie zbudowania wszystkich pojedynczych. I balansery są wtedy już niepotrzebne, no bo one się będą balansować między sobą. Oczywiście tutaj na samym końcu, czyli stąd pójdzie jeden kabelek do busbara, później pójdzie drugi kabelek do busbara, plusowe dwa. Spod spodu pójdą dwa czarne, tak, czyli minusowe. I pójdzie później do, tutaj będzie powieszony ten inwerter. Tak, oczywiście ta ściana zostanie naprawiona, zresztą jak wiecie. No i pójdzie tutaj inwerter i pójdzie to do inwertera, od inwertera, od inwertera już pójdzie tam um, do, do domu, do, do zasilania różnych urządzeń. I co? No i mamy, no i mamy tutaj mierniczka, nie mamy, chociaż ja pójdę po ten miernik, yy, zmierzymy, jakie tutaj są napięcia. Te balanserki już tutaj nam nic nie pokażą, no bo co mają tu pokazać? Nic nie pokażę, bo to jest system czterdziestoośmiowoltowy, balansują się między sobą. No chyba, że, że tak powiem, widzicie te strzałeczki? Widzicie? W którymkolwiek. W którymkolwiek widzicie? Nie ma. Nie ma strzałeczek. I one będą cały czas same się balansować, tak? Same. Więc, więc cóż, będziemy tylko mieć taki podgląd.
Co, gdzie, ile jest, nie? Oczywiście, jak przyjdzie ten miernik cynkowy, słuchajcie, przełączymy, jak będę budował tutaj tą skrzy-, nie skrzyneczkę, tylko te, ten regał, to oczywiście podłączymy go normalnie, standardowo, tak jak powinno być, tak? Czyli górę zrobimy czterdzieści osiem, dół zrobimy czterdzieści osiem i wtedy balanserki zobaczymy, co nam będą pokazywać i zobaczymy, czy one, y, przepływ prądu mają górą, tymi kabelkami u góry, tak? No bo jak na razie to nic nie było widać, nic nie ma. Panie, ja nie wiem, o co chodzi. Yy, no co? Myślę, że dzisiaj na tyle. Yy, no i co? I, i widzimy się w kolejnym filmiku, tak? Także sami ocencie, dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem dobrze zrobiłem, że zbudowałem jeden bank dwustuamperogodzinny, czterdziestoośmiowoltowy, tak? Czy to może błąd? Co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, a my się widzimy w kolejnym filmiku. Także jeszcze raz szybki rzut. Nic się nie balansuje, nie ma przepływu, tak? No bo i nie będzie, bo balansują się wszystkie tymi grubymi kablami. Także mamy to wszystko pospinane. A my się widzimy w kolejnym filmiku. Także pozdrawiam, do zobaczenia, cześć!